Wywal te wszystkie śmierdzące płyny do mycia toalety. Potrzebujesz tylko ocet, sodę oczyszczoną i ciepłą wodę i zrób domowy płyn do mycia Twojej ubikacji. Zacznij od wlania do ubikacji gorącej wody, potem wsyp sodę oczyszczoną i na koniec wszystko zalej octem. Utworzy się aktywna piana. Dokładne proporcje znajdziesz w opisie tej rolki. Dolej jeszcze odrobinę wody i zamknij ubikację. Pamiętaj, żeby użyć gorącej wody, a nie wrzątku. To jest mega ważne. Pozostaw teraz pod przykryciem na około pół godzinki. Wyczyść szczotką i gotowe. Twoja toaleta jest teraz czysta, pachnąca i zdezynfekowana. I to za grosze. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Mój sprawdzony trik. Dodaj sobie kropelkę albo dwie ulubionego olejku eterycznego na rolkę papieru toaletowego i ciesz się cudownym zapachem w toalecie.